Pamiętacie, widzowie, generalnie jak was kilka dni temu poinformowałem, że są tutaj jakieś przecieki odnośnie tego, że w zasadzie naklejka oko została po prostu skopiowana, ktoś ją komuś ukradł i niby ludzie nie wiedzą, czy Valve to zbanuje, czy nie. Było to w zasadzie szesnastego lipca. Wchodząc sobie chociażby na Steama, jesteśmy w stanie zaobserwować rzeczywiście naklejkę oko i zjeżdżając niżej, no widzimy, że tutaj szesnastego, a w zasadzie siedemnastego po prostu to wywaliło. czterdzieści siedem złotych z piętnastu, trzynastu nawet można powiedzieć, poleciało sobie jakby nigdy nic na czterdzieści siedem. I generalnie ludzie coraz większe spekulacje zaczęli domniemywać, że skoro lewe oko zostało tak naprawdę odwzorowane na prawym, czy to prawe na lewym, już nie wiem, które na którym zostało odwzorowane, ale głównie chodzi tutaj o to, że argumentacja była taka, że grafik nie odwzorowywałby po prostu lewego oka na prawym, a zrobiłby po prostu jakoś to inaczej. No i koniec końców, jak możemy zaobserwować, niektórzy to kupili, niektórzy tego nie kupowali, no bo naklejka niby już nie kosztuje czterdzieści siedem złotych, ale również nie kosztuje trzynaście złotych, a po prostu sobie stanęła na trzydziestu prawie czterech złotych. Dajcie w zasadzie znać w komentarzu, czy wiedzieliście o tym, czy sprzedaliście tą naklejkę w piku, czy w zasadzie udało wam się coś na tym zarobić, bo sytuacja jest tak szczerze dość śmieszna. Valve z tego co widziałem jeszcze nic nie ogłosiło, nie wiemy, czy to zostanie zbanowane, czy to w zasadzie no, jest naruszeniem tych copyrightów, czy w ogóle innych systemów. No i, i co, jak jeszcze oglądacie ten materiał, to możecie wbić na Discorda, gdzie macie chociażby konkursik na dwadzieścia P S F card. Pamiętajcie, żeby komentować, bo koniec końców jak nie komentujecie, to muszę losować dalej. I łapki w górę też musicie zostawiać. Trzymajcie się, widzowie, no i cześć.